Siemano, witajcie w dzisiejszym odcinku. Gramy w Stumble Guys. Um, Okej. Dobrze. Um, dobra. W dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guys, tak jak mówiłem. Tutaj Max. Subujcie i lajkujcie mój kanał. Dopiero to jest mój drugi, co wstawię na YouTube'a. A już trzeciego to, z, to możliwe, że dzisiaj wstawię. Ale jeszcze nie wiem, czy wstawię. Ale dobra. Zmienię sobie skina na tego kota. Okej. No i, i gramy w y, em, Block Dash legendarny z jakąś em, albo a, to są już chyba wszystkie Block Dashe. No to okej. Bez emotek albo z jakąś kolejną. No dobrze, losuje się mapa. Dobra. Jest, Block Dash Classic. O! To jest w dwie osoby? Ja nie wiedziałem, okej. <gasps> Ze ślizgiem. Ale szkoda, bo ja mam na najlepszym poziomie ślizg. Okej. Ja mam na czternastym poziomie ślizg. Ale słabiak. Dobra. Dobra, znaczy nie słabiak. Ja tak nikogo nie nazywam. Aha. Dobra. Zagram sobie ty. Okej, losuje się mapka. Następna mapa. Czemu następna, skoro to jest pierwsza? To jest dziwne, co tam jest napisane. Aha. No i dobra. trzy, dwa, jeden, start. Dobra, ze skokiem. Zapomniałem, że to jest ze skokiem. Okej. Jest kula pierwsza. O, o nie, trzeba... Okej, okay, trzeba odrobić. Pyk.
Dobra, trzeba odrodzić. Prawda, że jestem dobry w Stumble Guysie. W sumie dopiero teraz zobaczycie, bo jeszcze nie nagrałem filmiku ze Stumble Guysa. To jest mój pierwszy. Nagrałem, ale nie wstawiłem go na YouTube, bo jeszcze przed Ej, pyk. Ała, ała, ała. Dobra. Szybko trzeba odrodzić. Szybko. Dobra. Nice. Robię save'owa. Okej. Nie no. Dobra, tam jest kula. Dobra. Dobra, pyk. Jestem. Dzisiaj te urodziny mojego sąsiada. Tylko ja jestem zginięty. No to... Dobra, wygraliśmy. Dobra, super. Um, zapraszam wszystkich oczywiście. Ale tam to co powiedzieli, że jest słabiakiem, to się nie liczy, bo tego można powiedzieć, że tak naprawdę nie powiedziałem. Okej? Okej. Dobra, gramy w Rush Hour. I w ogóle nie, nie, nie widziałem, czy to jest legendarny, czy nie. Moja mama przyjechała. Dobra. Mm. Dobra. Moja mama przyjechała. A, to nie jest legendarny, to jest Endless, okej. Dobra, to jest Endless.
Dobra, czekam, aż będę tu ostatni. Dobra. Ym, na chwilę przerwę. Dobra, już jestem. A czekajcie, powiem coś mamie. Mama! Ja mam! Nagrywam filmik! Dobra, już jestem. Już gramy. Dobra. Jeszcze raz w, w Block Dasha a, y, Teams. Wcześniej grałem w Rush Hour, ale teraz w Block Dash Teams. A y, dzisiaj grałem tak długo w Block Dash Teams, że nawet stoper się włączył. I, i po prostu się skończył, no i był remis. Dobra. Okej. Pyk, pyk. Dobra. Ehm, wskoczę sobie na tą ścianę. Okej. Dobra, odradzam. Okej. Okay. Muszę odrodzić. O. Nie, to od Adama! On dał, żebyśmy dali Stasiowi. A co kupiłaś? No? A, szkoda, bo ja bym chciał. I No to mogłaś kupić Stasiowi też gazetkę, no tam też są karty. Ale dobra. Ym, dobra. Zapomniałem, że nagrywam, widzowie. Przepraszam, bo rozmawiałem z mamą. Więc się nie denerwujcie, że e, on nie rozmawia z nami się Tylko po prostu zapomniałem, że gram, że nagrywam odcinek. Okej? Nie wkurzajcie się. Wszystko zrozumieliście? Mam nadzieję, że tak. Jak tak, to świetnie. Odrodź! Widzowie, on już został sam. Musi odrodzić, prawda? O, nie, no prawie, Markus. Nie no. Dobra. Teraz sobie zagramy, widzowie. Um, w to. Ze ślizgiem. Fajnie, że jest ten ślizg, prawda? No dobra. Znowu Block Dash klasyczny. Dobra. Ym, o! Chyba ten ziomek grał w Block Dash Teams. Dobra, widzowie, tego tu nie było. Ym, to się nie liczy. Ym, gram w to jeszcze raz. Tego nie, tutaj nie było, okej. Okay. Ym, dobra. Losuje nam się, widzowie. Dobra, jest Block Dash Classic. O, to są takie same skiny. <laughs> To jestem ja, a to jest on. Ruszaj się. No. O. Dobra, dzisiaj widzowie to na tyle. Pa, pa! Tylko czekajcie. Już zaraz zrobię papa. Um, zaczekajcie. Um, widzowie. Papa. Już robię papa.